O słynnym swego czasu Funduszu Kultury Wsparcia dziś zapewne mało kto by już pamiętał, gdyby tylko niektórzy jego beneficjenci nie starali się za wszelką cenę zaimponować w sieci zasobnością portfela. W oczy wyjątkowo rzuca się tutaj przypadek niejakiego pana Miuosha, który z powodów niezrozumiałych przytulił z rządowej kasy 2 miliony złotych. Dobre kilka miesięcy przed wybuchem pandemii Miuosh przyznał otwarcie w wywiadzie dla kanału Duży w Maluchu, że zer na koncie ma już tyle, że nie musi więcej brudzić sobie rąk pracą. Z państwowej zapomogi jednak nie zrezygnował, a pod koniec 2021 roku już chwalił się nowiutkim BMW serii 8, co tylko bardziej rozsierdziło internautów, którzy na podobne bonusy liczyć nie mogli. Widocznie Miuosh nadal ma w głowie kwestię obfitego dofinansowania, o czym świadczy chociażby najnowsze nagranie zamieszczone na TikTokowym profilu Ralfa Kamińskiego. Stojący za aparatem Kamiński pyta pochylającego się nad bagażnikiem Miuosha, co ma mu zrobić. Po chwili pada odpowiedź. Fotę, jak ładuję Louis Vuitton do mojego trunk mojego BMW za money podatników, żartuje z mizernym skutkiem Miuosh. Następnie słyszymy, jak Ralph Kamiński trafnie stwierdza, że w przypadku pana producenta bardziej niż Louis Vuitton sprawdziłby się powszechnie kojarzony z brakiem wyczucia smaku Philipp Plein. Po tych słowach raper zdecydował się na ripostę niskich lotów. Obyś S gwiazdka Aczki dostał, odparł wyraźnie dumny ze swego poczucia humoru posiadacz wypasionego BMW. I teraz, moje fanki, proszę atakować, zaapelował pół żartem, pół serio Kamiński. Naturalnie życzenie Ralfa spełniło się niemal natychmiastowo. Nagranie trafiło na grupę Beka z Rapsów, gdzie Miuosh został obsmarowany od góry do dołu za swoje wypowiedzi. Odpad komunalny to jest tak śmieszne, że zrobiło się przykre, totalny przerost formy nad treścią, kiepski żart, niestety, średnio bawi, że nasze pieniądze idą na takie rzeczy, pisali internauci. Sądzicie, że minister Gliński byłby dumny, że na jego liście beneficjentów funduszu znalazły się tak charyzmatyczne postaci polskiej sceny muzycznej jak Miuosh?